Dobra, chodź. No on ma to z głową nie tak, to już nic nie zrobisz. Czym rozróż-, rozróżniam sramisia od kichała? Kichał to taki bardziej skrzeczy, tak
Taki głos ma bardziej.
A kichałek jakby mu ten organizm sam podpowiadał, żeby trzymał język za zębami. Ale jakoś mu się to nie udaje. Czekaj. Chodź. Już. No co on może robić tam w krzakach? Gówno, wiadomo. Tylko ciekawe, czy papier toaletowy ze sobą wziął, czy nie. Hmm. Co się już nakręca? Chodź.
Ostatnio miałem pomysł, żeby przeprojektować sobie podwórko. Ale o panie. Jakbym rok temu o tym pomyślał. A teraz to tak bardzo średnio. Ale do zrobienia w sumie jest. No nie, może teraz będzie krosem zapierdalał o tej godzinie. Jak będzie miał sobie kiedy lepszego miejsca wybrać. Czasu znaczy się. O, no a co tam? To samo. Jak zwykle multum znamienitych gości. Podobno i nawet jakieś Azjatki bliźniaczki, człowieku. Wiedzieli co dobre. Nie. Mówią, że ten motocyklista zrezygnował. No i co to jest? Niech leży z boku sobie. Chodź. Nie, to tylko ten. Chodź. Pierdolnik. Trzeba by wziąć do domu, zanieść, utopić w jakimś benzynoleum albo coś. Żeby poleżało sobie trochę. Wtedy sprawi. Fred, nie szarp, nie szarp. Najdo ty. Ej. Chodź tu, czubie. Będzie teraz ciągnąć na siłę, jakby co znalazła w tym lesie.
Bum, bum, bum. A nawet tak w miarę. Dobra. Ciach. O, już jakiś lisek albo coś tam wyje. Albo sarna. Poszukuj rodziców chyba. Tak, Rusiku. Siku to podstawa. Bez siku nie byłoby życia. Nie no, joke. Co? Daj sobie spokój. Co? No i znowu w twarz dostał. I znowu narkotyki, alkohol, człowieku. Ja się śmiałem po tym wczorajszym. E, zostało z pięć butelek, mówię, po tej zerówce, nie? I go usłyszałem butelki. Ty pijaku, ty tego, zaraz policja będzie i co, mówisz, alkoholu nie pijesz. A to zerówka klauny. Już oczywiście odbitka. A, sramiś, kurwa, i co? To zerówka była, ty idioto, to a wiesz, się z ciebie śmieję. O, mówię, to takie fałszywe, kurwa, menele, że to szok. Takie typowe minionki. Jakby znalazł coś na nich, to by się pół wsi od nich odwróciło, człowieku, i byłbyś normalnie bożyszczem narodu. Serio. To prawie mi wyszło. Czy coś jeszcze umknęło mojej uwadze wartego wspomnienia dzisiaj? Chyba nie. Uff. Chyba nie.
Muszę to zrobić, żeby bardziej rozproszyć to światło, żeby tak nie waliło punktowo. Najlepiej to zmienić latarkę. Nie byłby zły pomysł wcale. Uff. Hmm. Obsikane. Chodź. Już. Chodź. Będzie trawę żreć. Chodź. Narkomanie ty. No ale będzie koszonko. Chędożony deszcz. Jakby nie ten deszcz, to by tak nie stało. A tu moment, kurwa. A ta polanka to aż mnie zaskoczyła, człowieku, zobacz to. Cała polanka takiego habuzia. <clears throat> Frajson spajson. E.
No idź. Mhm. Chodź. See ya.